Flanelka to jest najmilsza do ciała zawsze, to jest taka ciepła koszula i ona jest taka fajna, zawężona tutaj taką aplikacją, dzięki czemu bardzo fajnie wygląda. Ja sobie tak troszkę dodam rękawy. Słuchajcie, taka koszula zawsze robi robotę. Najprostsza rzecz, ale najfajniej się wygląda. Dłuższy frakowy tył. Ona ma w biuście 146 cm, w talii 137, a kobietki biodra to aż 146. Z przodu 70, z tyłu 81 i kobietki obwód rękawa macie, obwód rękawa 45 cm. Dziewczyny, super wymiar. I to jest taka miła flanelka, bardzo przyjemna. Słuchajcie, koszula wygląda stylowo, bardzo ładnie. Ten kolor to jest X3088 biała, jest tak opisana, nieważna jest nomenklatura, ważne, że wiecie, który kolor. I czerwona, biała i czerwona. Zapraszam Was, cena 117 zł, dziewczyny, flanelkowa i macie wersję czerwona oraz biała. Zapraszam Was do wpisywania kodów, model piękny. Zapraszam Was, dziewczyny, do zapoznania się z naszą nową koszulą flanelkową. Wymiary są świetne. 146 w biuście, 146 w biodrach. Ona jest zawężona tylko troszeczkę do 134 w talii, ale tu też macie, kobietki, regulację. Ja mam rozmiar 38. Flanelka jest czadowa, w ogóle w tej czerwieni wygląda świetnie. Do tego spodnie stel czarne, klasyka, ciemne dodatki i tak, dziewczyny, klasycznie pięknie. I to jest przemiłe, bardzo przyjemne do noszenia. Tu w obwodzie też macie dużo, 45 cm, X3088 czerwona, jest jeszcze biała, biało-czarna krata, opisana jako biała, X3088 biała lub czerwona. No ta, dziewczyny, polecam ją do pracy, bo jak sobie założycie taką flaneleczkę, to tak nie dość, że się w koszuli zawsze bardzo elegancko wygląda, to dodatkowo jeszcze macie takie uczucie ciepełka, co my sobie bardzo chwalimy. I tu jest od razu taka ładna aplikacja, dzięki której możecie sobie zawęzić tutaj linię talii. Z przodu macie, dziewczyny, 70, z tyłu 81 cm długości. Fajna frakowy taki <clears throat> krój. Moim zdaniem świetna. Flanelowe koszule każda z nas kocha. A jak szukacie takiej, która wygląda elegancko, to na pewno jest właśnie ta nasza koszula Lazur. X3088 czerwona lub X3088 biała. Zapraszam Was, kobietki.